Kiedy poważnie myślicie o docenianiu swoich pracowników, niezależnie czy zrobicie to w konkursie Pracownik Roku, czy w inny sposób, będziecie prawdopodobnie musieli się zmierzyć z czterema podstawowymi obiekcjami. Pierwsze to jest takie, że jak pochwalimy kogoś, to mu się przewróci w głowie. Rzadko to się dzieje, po pierwsze, i nie spotkaliśmy się z taką sytuacją, że komuś się przewraca w głowie, ale faktycznie ktoś lepiej widzi swoje mocne strony i dzięki temu może je lepiej wykorzystywać na rzecz organizacji. Drugie, że zażąda podwyżki. Mam nadzieję, że godnie płacicie swoim najlepszym pracownikom. Faktycznie powinni być oni opłacani przynajmniej w rynku, więc faktycznie mogą, znając swoją wartość, zażądać podwyżki, ale pamiętajcie, że to nie powinna być przeszkoda, jeśli źle płacicie swoim pracownikom, oni odejdą niezależnie od tego, czy ich wystawicie do konkursu, czy też nie. Ale często spotykam się z taką obiekcją, że nikt mi nie dziękuje, czyli że ja powinienem jako menadżer być pierwszy pochwalony. To faktycznie jest dobra rzecz, bo faktycznie powinniśmy chwalić siebie nawzajem za to, co robimy dobrze. W tym roku kategoria menadżer i zespół powinny rozwiązać też kwestie dla tych, którzy chcą być pochwalani będąc menadżerami, więc możecie ich również zaprosić do konkursu. No ale też jest dużo obiekcji związanych z tym, że pozostali niewyróżnieni pracownicy będą źle traktować osobę, która została wyróżniona. I to dla mnie zawsze jest taki sygnał, że my bardzo mało doceniamy swoich pracowników, ponieważ zawiść czy zazdrość są właśnie pokłosiem małej ilości doceniania w organizacji, więc wyłaniając swoich pracowników do konkursu, warto by było podziękować znacznie szerszemu gronu osób, żeby ten efekt zniwelować. Mam nadzieję, że mimo tego, że te obiekcje się pojawiają i mogą się pojawić różnego rodzaju trudności, będziecie w stanie je pokonać, bo docenianie ma ogromną wartość. Lojalizuje pracowników, pozwala Wam prezentować się jako firma, która docenia, tworzyć przyjazne środowisko pracy i pozwala tworzyć zgrany zespół, który działa w oparciu o swoje mocne strony. Mam nadzieję, że pokonacie wszystkie przeszkody. Do zobaczenia.